No ale jajka. Niesamowite znalezisko. O kurde, zobacz, Igrzyn, tu się nie da wejść. Zobacz, co tu jest.
Czemu nie to?
No zobacz, ile tu śmieci.
Dla mnie to nie jest problem.
Spójrz na podłogę.
Dla mnie to nie jest problem.
Taki dom znaleziony nijak. Postanowiliśmy go z moim pomocnikiem, jak zwykle, zwiedzić. Zobaczymy, czy to będzie długi film, czy krótki. Ale tamte drzwi, które są na wprost, wydawało mi się, że ktoś tam jest. No zobaczymy. Pójdziemy najpierw tam, zobaczę, czy ktoś jest.
Mogę ci broń.
No to kiedyś mogło być fajne gospodarstwo. Jak sądzisz? Ojejku, jak tu ślizgo, uważaj. Masakra tu jest, takie ślizgo. Oho, jakaś fajna górka była kiedyś. Czekaj. No jesteśmy w środku tej oborki. Obora to chyba jest. Ole, zobaczcie, ile gnoju. To chyba wiele lat było niewywożone. To, cała kupa gnoju. O kurczę. A tu co to jest? Tam jest wejście na górę, Igrzyn. No zobaczcie, ile tu śmieci, tu się nie da wejść. O, patrzcie, tam jest jeszcze wejście na górę. Ale górę sobie zostawimy na koniec. Wychodzimy dalej, idziemy. Idziemy tą gnojówką.
Dzień dobry. Hello, hello moi drodzy widzowie, Saszko D z tej strony. Znaleźliśmy dla Was z moim pomocnikiem, nie wiem co, zespół takich domków, obora, stodoła, cokolwiek to jest. Postanowiliśmy to dla Was zwiedzić. No i zaczynamy eksplorację. Zapraszam do oglądania. Ok, tak jak mówiłem na początku, spójrzcie z przodu, to jest kupa gnoju, za przeproszeniem gówna zwierzęcego, od wielu lat niewywożona. Na koniec pójdziemy na górę, ale tu miękko. A teraz wejdziemy tu. Tylko zrobię mocniej latarkę. Zobaczcie. Ole ludzie. Widzicie to? To wszystko jest zawalone. Spadło z góry. Czekaj, muszę zrobić na maksa latarkę. To wygląda, jakby od wielu lat nikogo w tym miejscu nie było. Dach wygląda w miarę nowo. Spójrzcie, ale zobaczcie, co dalej jest. Mnóstwo śmieci, tam coś jest. Okej, zejdziemy na dół. No tam nie odważa się wejść, bo tam wszystko jest takie już nadgnite. Ale zobaczcie, resztki zabawek. Resztki wszystkiego, co kiedyś tu było. Dobra, wejdę tutaj. W prawo, w lewo. Którą idziemy najpierw? Zobaczcie, tam jest... Ale tam chyba wszystko się łączy w jedno. Dobra, pójdę najpierw tu. Kurde, fajne to jest, fajny klimat. Generalnie mnóstwo pająków, 1 milion pajęczyn. To było pomieszczenie gospodarcze dla zwierząt, tak powiem bezpieczniej. O. O kurczę. Jakby tu wejść, zobacz, tam bym chciał wejść do przodu, ale to jest milion pajęczyn. Weź tym swoim narzędziem. Pomóż. Jeszcze raz. Dobra, wchodzimy. Uważaj, bo tu mogą być dziury jakieś. Aha, zobaczcie, tu pewnie... No następne pomieszczenie, gdzie mieszkały zwierzaczki.
O, tu jest góra tego czegoś, tego pomieszczenia. Teraz zajrzymy przez okienko. A tu się da wyjść? Nie da się. Oj kurde, będę cały oblepiony po tej wyprawie. Zobaczcie, co tutaj jest. Zbiór, składowisko. Nawet kosiarka tu jest. Składowisko wszystkiego. Dobra, idziemy dalej. Wprost. Będziemy na pewno oblepieni pajęczynami, no ale co się nie robi dla swojej pasji. O, fajna rzecz leży na ziemi, zaraz wam pokażę. Aha, co my tu mamy? A zobaczcie, co leży na ziemi. Zobaczcie, co leży na ziemi. Maszynka do mięsa stara. Podnieś się proszę, ja zrobię zdjęcie jej. O, zobaczcie. Stara maszynka do mięsa, która na pewno jest jeszcze w niejednej polskiej rodzinie. A tu zostawiona na wieczność. Okej, wychodzimy. Musimy uważać na każdy krok. Zobaczcie tam na górze. Tam chyba jest snopowiązałka, o ile się orientuję dobrze. O, stara snopowiązałka. Jeżeli się mylę, dajcie znać w komentarzach. Teraz, jak mówiłem, wejdziemy. Tutaj jest takie wejście na górę. Zobaczymy, czy w ogóle warto tam wejść. Zobaczymy. Do zobaczenia na górze. No dobrze, jesteśmy na górze. Uważaj pod nogi, żeby się nic nie zawaliło pod nami. O kurde, ale to jest jeden wielkie zbieranina śmieci. O. To jest wszędzie pomieszczenia na zwierzęta, które kiedyś tu żyły. Teraz ostrożnie. Aha, tu jesteśmy teraz na górze. Zobaczcie, no to niedawno, przed chwilą byliśmy tam na dole.
No jesteśmy przy tej maszynie, co? Myślałem, że to jest no powiązałka. Nie wiem, co to jest, ale tak wygląda. Jesteśmy na górze. Ok, teraz wycofujemy się. I tu jest takie drzwiczki, zauważyłem z boku. O, tutaj. Ale tu się nie da wejść, to jest jakiś magazynek kiedyś tu był. Widzicie? Może na narzędzia? Nie wiem. No i teraz tam muszę zejść na dół. Nie wiem, jak ja to zrobię, ale trzeba zejść. No myślę, że to pomieszczenie gospodarcze mamy tak w miarę fajnie zwiedzone. Teraz popatrzymy dookoła, czy gdzieś da się jeszcze wejść. Ja mam pecha do wiatru. Ostatni mój urbex też odbywał się przy wielkiej wichurze. A tu widzę, że szykuje się następna wichura. Może nawet będzie słychać, jak będę nagrywał. O, spójrzcie tutaj. Na ten tutaj. O. Kawałek muru. I buda dla psa. Idziemy dalej zajrzeć z tyłu. A tu zobaczcie, jaka tu rzeczka jest fajna, zamarznięta. Kurde, jak to było w latach swojej świetności, to naprawdę musiało być tu fajnie. Rzeczka w miarę daleko od centrum. No nieźle. Dobrze, jesteśmy teraz z tyłu tego pomieszczenia. Tam jest kibelek po prawej, ale to później. Ja lubię kibelki zwiedzać. Zaraz za moment do niego dotrę. Ile obornika? Ile nawozu? Ja nie mogę. Widać, ile lat to stoi niewykorzystane. Co by tu powiedzieć na temat tego obiektu? Nie wiem. Znaleziony jak zwykle po trasie, bo co jakiś czas lubię sobie z moim pomocnikiem zwiedzać i jeździć tu i tam i szukać czegokolwiek do zwiedzenia. No i tak właśnie dzisiaj znaleźliśmy ten obiekt. Obok jest jeszcze jeden dom, który postaramy się, znaczy nie postaramy się, na pewno tam wejdę z nim, zobaczyć, czy coś ciekawego jest do pokazania Wam. Szukajmy dalej ciekawych rzeczy. Tak jak mówiłem wcześniej, tu musiało być w czasach świetności tego budynku, tej grupy budynków, naprawdę fajny klimat. Teraz pójdę do tego kibelka, który wam obiecałem wcześniej. Tam jest.
O. I nawet panie są w środku. No nie będę tam wchodził. W każdym bądź razie ten, kto był w tym kibelku, miał wesoło. Mógł się zrelaksować. To jakieś pozostałości szamba, tak sądzimy. Okej. A zobaczcie z tej perspektywy, jak to musiało być kiedyś tu fajnie. Po lewej stronie rzeczka. No i tu piękne miejsce, gdzie można było odpoczywać. A tu nawet chyba kawałek pozostałości skalniaka. O, to jest ten skalniak, który chyba kiedyś tu był skalniakiem. Teraz jest jak kupa kamieni. Dobra, okej, cofamy się do wyjścia. Idziemy do wyjścia. Bardziej poprawnie by to było. Zobaczymy, czy do domu się da wejść. Zanim spróbujemy wejść do tego właściwego domku, pójdziemy tam, gdzie mój pomocnik. Ale najpierw spójrzcie na tą lodówkę, w której jeszcze są przetwory. Może lubki, cokolwiek to jest. Jaka to lodówka jest? Jeżeli mi się uda zobaczyć. Oczywiście lodówka radzieckiej produkcji, ale pierwszy raz widzę taką lodówkę. Pamir 7.
Samochód opuszczony. Samochód tu jest.
O, mój pomocnik znalazł samochód. Kurde. Chodźcie, idziemy. No i zobaczcie, proszę Państwa, Urbex niekiedy daje dobre efekty. Zobaczcie, co znaleźliśmy. Maluszek. O kurczę. Ale żeśmy raryta znaleźli. Zobaczymy, czy silnik jest w ogóle w tym samochodzie. Mój pomocnik był zdziwiony, że Fiat 126P ma silnik z tyłu. Zobaczcie, to był silnik, który można było naprawić, nie wiem, kombinerkami, zwykłą pineską. Silnik całkowicie bezproblemowy. Sam miałem 3 maluszki.
<laughs> Silnik, no, nietknięty jest. A zobaczymy, czy się da wejść do środka. Znaczy nie będziemy wchodzić, ale... O! Proszę bardzo. Mój pomocnik musi wejść do środka, żeby zobaczyć, jak się siedziało. Ale benzyną czuć w maluszkach. Kurde, ale żeśmy znaleźli.
Ja znalazłem.
No mój pomocnik, tak. Znalazł artefakt. No to jeszcze raz trochę go sfilmuję i pokażę, co z przodu. To był garaż. Tam są kołpaki do niego. I różne części. Mnóstwo oleju. Bo widocznie ten maluch lubił pić olej. Ok, teraz zrobię mojemu pomocnikowi, jak siedzi w maluchu. Zdjęcie zrobię. Dasz radę zobaczyć, ile na dole ma przebiegu?
Ty, słuchaj, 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 słuchaj.
Ty, migacze się działają.
A światło się świecą?
Nie, nie, nie. Migacze działają. Zobacz, jaki ma przebieg. Tam na dole przy wlewie, przy paliwie na zegarach powinien być przebieg.
Gdzie ty jedziesz? Nie ma znowu.
No dobrze. Jesteś młode pokolenie, możesz nie wiedzieć, gdzie cokolwiek jest w takich samochodach.
Film na.
Dobra, musiałem sam zajrzeć. 80, 96 tysięcy i 4 kilometry. No prawie nówka. Tym bardziej, że jeszcze akumulator cyka. No nie mogę. No mi pierwszy raz się zdarzyło znaleźć. Ty, działają światła. Jeszcze raz włącz. No ale jajka. Niesamowite znalezisko. Mój pomocnik nagrywa sobie film ku pamięci, bo takich maluchów już nie ma na drogach. A ja zajrzę obok. O. No tu jak zwykle nic nie ma. Ale znaleźliśmy. Kurczę, no mój pomocnik znaczy się znalazł. Wow. Niezłe, niezłe. O, tam jest jeszcze jedna lodówka. Pójdę zobaczyć, czy to też jest Pamir. O nie, to już jest typowa radziecka swego czasu lodówka Mińsk 10. Produkcji białoruskiej, ale wtedy wszystko należało do Związku Radzieckiego. O, drzwi otwierają się jak w kabriolecie. Mój pomocnik zabezpiecza, tak jak było. Bo pamiętajcie, że URBEX to nie wandalizm. Zabieramy ze sobą tylko zdjęcia, zostawiamy odciski stóp. Nic nie demolujemy. A tu mamy trzecią lodówkę. Już nie będę jej przewracał, żeby zobaczyć, jaka to firma, ale na pewno radziecka, chociaż tu jest tabliczka zamianowa.
Huta Silesia. Wow, no to polska lodówka. Silesia. Też były takie swego czasu sprzęty w naszych domach w czasach PRL-u. Ten dom i związany z nim Urbex zapowiadał się tak standardowo, gdyby nie znaleziony artefakt w postaci Fiata 126P. No kurde, nie spodziewałem się. Nigdy jeszcze nie spotkałem w swoich urbexach, nie znalazłem auta, a tym bardziej maluszka, który w latach, pod koniec lat 90. był, po prostu ludzie się go pozbywali, zostawiając nawet gdzieniegdzie w lesie, a teraz taki maluch jest na wagę złota, szczególnie w dobrym stanie technicznym. A ten, jak widzieliście, miał nawet światło awaryjne. Niesamowite. O, to jak fajnie. Drzewo się złamało pod naporem wichury. Kurde, nieźle, fajnie, ale tu jest atmosfera. Wow. A i tu są te dwa słupy, co widzicie, słupy energetyczne kiedyś tu były. Złamały się też. Spadły na dom. Będziemy wracać do samochodu, też spróbujemy zajrzeć do tego domu obok, co mówiłem wam niedawno. To są takie dwa domy, jeden obok drugiego. A jak się nie da, no to dobrze, tam przy nim zrobię zakończenie. Na razie zobaczymy, czy tu się da wejść. Bo tak dyskretnie, bo jesteśmy przy samej ulicy. No drzwi niestety są zamknięte. A tam, gdzie zamknięte, ja nie wchodzę. O, nawet święty obraz tam jest. No, no, tak tu. Nawet garnitur wisi. I lampa. Żyrandol, fajny ten obraz święty. O, zobaczcie. Teraz skierujemy się do tego domu wcześniejszego, co jest niedaleko naszego samochodu. Oto ten drugi dom. Niedaleko tego naszego pierwszego. Ale ten nie wygląda już tak okazale jak tamten. Zobaczymy, czy warto go zwiedzać.
Takiej głębokiej też nigdy nie widziałem.
Studnia?
No to zobaczcie,
No już zaraz. Zobaczymy. O, zobacz, zobacz, zobacz. Zobacz, sarny. Sama natura. Natura 2022.
No, zamknięte. Tak podejrzewałem. No, nie ma co zwiedzać, dom zamknięty. Otoczenie wokół szału nie robi w porównaniu z tamtym. O, zobaczcie. O. Fajny magazynek. Muszę jeszcze raz, bo chyba mi się nie nagrało tamto. Dom do wynajęcia. A na półkach przetwory, które już zostaną na wieki. I oczywiście kibelek, który nie omieszkam nagrać. Ale to sami widzicie. Nie ma co nagrywać. Myślę, że to by było na tyle, moi drodzy widzowie. Urbex tamtego domku wraz z maluszkiem w nim, no to był niesamowity dla mnie. Fajna sprawa. Tak jak mówię, nigdy jeszcze nie znalazłem pojazdu, aż takiego starego pojazdu na moich urbexach. Zapraszam na mój kanał, oglądajcie inne moje filmy. Cześć, Saszko D. To jest taka dogrywka do filmu. Podobno mój pomocnik znalazł coś ciekawego. O kurde! Halo! Jaka studnia, no film tego nie odda. Znaczy jaka głęboka. No masakra.
Ostrożnie do zapału.
Wow, jaka studnia.